<laughs> Znacie bajkę o Jasiu i Małgosi?
Mm.
Znacie?
No. Tak, to znałem.
No, wiecie, co tam się stało?
No.
Kacper mówi, że nie ma brata, ej.
Tragedia.
Wiedźma ich zła goniła i była podła. No.
Oliwier, masz brata albo siostrę?
To ta bajka się może powtórzyć.
O, ja się boję.
Ja też.
Ja się boję.
Tatę i mamę?
Wiedźma też się boi.
Ja się boję.
To masz brata, czy nie masz w końcu tego brata?
Cztery, proszę bardzo. Cztery, cztery osóbki i cztery serduszka.
No. Trzy osóbki i trzy serduszka.
Kto wie, czy yy, Oliwier ma brata albo
Chłopaki mają za daleko to.
Gdzie?
Moment, moment, moment.
Zobacz.
Chłopaki, tylko nie mieszać kolorów, nie mieszać pędzelków.
Wiem.
Proszę.
Wiem.
Ale pytam się brata.
A nawet mam, e, ja mam na,
Nie mam brata.
A siostrę masz?
na dużego, e,
Nie.
Tylko mamusię, tatusia i ciebie, tak?
dużego, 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 nawet mojego
Jesteście w domku?
Ile tu mamy? Tu
przyjaciela dużego nawet.
Oliwier ma trzech braci. Yy, sorry, dwóch braci. I on jest trzeci.
A ja mam, ja, ja mam nawet, ja mam nawet e, też brata, on jest w innym kraju.
To za, za późno.
I, a, ale braciszka masz, tak?
Tak, mam brata takiego dużego.
Proszę pani, może mi pani dać czerwony.
Zaraz podam. O.
Weź sobie Klaudia bliżej. Żółty kolor.
Masz coś też jest.
Słuchajcie, mieszajcie trochę farby, zanim zaczniecie nimi kolorować.
Ej.
U Juleczki jest kto? Mama, tata i Juleczka?
Ej tak.
Już nikt...
Ja nie będę mieszał, bo wtedy wychodzą złe kolory.
Nie, właśnie jak się nie miesza, to wychodzą złe. A wręcz nie wychodzą w ogóle. Dlatego trzeba mieszać.
Klaudia, trzeba go rozmieszać, dobra?
Proszę mieszać, co?
Nic, nic.
Ja
Że słucham?
Ej! Jasny trochę.
Ej, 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 nie mieszajcie, tylko pokaż na sekundkę brąz brązowy.
Nie robimy jasnego, robimy mocno intensywne kolory. Żeby było ładnie kolorowo.
Ja zrobię intensywny czarny moc.
O, właśnie, bardzo ładnie, intensywny ma być. Tak jest, dobre słowo.
Intensywny. Nawet nie mamy.
Gdzie masz tego brata?
Karol, jak tam było we Francji?
A co to znaczy?
Fajnie czy nie?
Nie.
Dostaliśmy od ciebie kartkę.
Wiem. A byłeś w Francji?
Dzie- dziękujemy, tak?
Mama.
Dziękuję za co?
A, kamień, a, a ka- kamieniami przywiozłeś, czy nie?
Mieszajcie kolory też.
A mi przyniosłeś kamienia?
Karol?
Co?
Klaudia.
Przy, przywiozłeś mi kamienia?
Co?
I...
Kamienia mi przywiozłeś?
Eee, no mam
Wow, czary.
Tak.
voucher.
No to dobra, to ja czekam, tak?
Kto ma brąz?
Damy go do żółwia.
Co?
No czary, mary, popatrz.
Kiedy?
Ale ładne kółeczka żółte, super.
Sorry, ale nie.
I kończymy.
Bardzo ładnie.
Proszę pana.